Alleluja! Chwała Jezusowi, kochani bracia, kochane siostry. Niech imię Pana naszego Boga będzie zawsze i wszędzie uwielbione i wywyższone. Moi drodzy, dzisiaj chciałbym się zająć sprawą osądzania, osądu. I czy wierzący powinni osądzać, czy nie powinni sądzić? Jak to się sprawy mają ze Słowem Bożym w dłoni? Często, dlaczego właściwie to robię? Może zacznę od tego. Ano dlatego, że czasami widzę, jak na portalach społecznościowych, w internecie pojawia się jakaś fałszywa nauka i ktoś wprost z Biblią w ręku pisze, że to i to i tamto jest herezją, że to jest zwiedzeniem, że to jest fałszywa nauka. I prawie za każdym razem odpowiedź brzmi: nie osądzaj, nie sądź, nie krytykuj, skupmy się na miłości. Dlaczego osądzasz, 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 przepraszam, brak tobie miłości. Nie żyjesz w prawdzie. Takie często padają komentarze, kiedy ktoś naprawdę zobaczy, że herezja się szerzy i nic z tym nie robi. I teraz, moi drodzy, yy, słowa Pana Jezusa Chrystusa wskazania na górze o nieosądzaniu mówią, żebyśmy nie osądzali, żebyśmy nie krytykowali, jeżeli widzimy źdźbło w oczach naszego brata, a sami mamy, mamy belkę. I tu się zgodzę. Tylko proszę, od razu rozwiążmy sobie ten problem. Zobaczcie, co Pan Jezus mówił. Jeżeli masz belkę w swoim oku, jak możesz osądzać, jeżeli ktoś ma źdźbło w, yy, w swoim oku? Zobaczcie, to jest bardzo czysta analogia, że to jest na poziomie jakby oczu i na poziomie tego, że jeżeli masz problem z czymś, na przykład z alkoholem, to jak możesz osądzać innych, że piją? Jeżeli jesteś złodziejem, to jak możesz innym mówić, żeby nie kradli? Jeżeli oddajesz chwałę i cześć fałszywym bogom, to jak możesz innych za to oskarżać? Rozumiesz? Jeżeli masz problem w danym temacie, w danej kwestii, to jak ty możesz kogoś osądzać? To jest czysta hipokryzja. Ale idźmy dalej. Ponieważ mam czasami takie wrażenie, że chcą nam wmówić, że chrześcijanie to są tacy ludzie, którzy powinni wszystko znosić, cierpieć, yy, będą ci wchodzić na głowę, będą po niej skakać, będą herezję wprowadzać do twojego kościoła, a ty masz cicho siedzieć, ponieważ Pan Jezus kochał wszystkich i my nie jesteśmy od osądzania. Czy tak się rzeczy mają naprawdę? Czy tak się sprawy mają? Kiedy herezja wlewa się do twojego kościoła, do twojego zboru, do twojej społeczności, jeżeli twoi bracia i twoje siostry zaczynają przyjmować tą herezję i nią żyć. Jeżeli jakiś nauczyciel zaczyna sobie śmiało postępować i wszędzie udostępnia swoją fałszywą naukę, czy wtedy również mamy cicho siedzieć? Czy również mamy zamilknąć, bo ktoś nam powie, nie krytykuj, brak w tobie miłości? Czy powinniśmy reagować wtedy?
Oczywiście, że powinniśmy reagować. Oczywiście, że powinniśmy my jako pierwsi, jeżeli wyłapiemy, że jest jakaś herezja tutaj nam sprzedawana, że do naszego kościoła wchodzi kłamliwa nauka, to my pierwsi, którzy to zobaczymy, mamy obowiązek, obowiązek ją zatrzymać. To my mamy obowiązek stać i powiedzieć, to jest herezja. Zobaczmy, jak się sprawy mają z Biblią w ręku. Zacznę od siedemnastego rozdziału Dziejów Apostolskich, od dziesiątego wersetu. siedemnaście dziesięć Dzieje Apostolskie. Bracia zaś wyprawili zaraz, zaraz w nocy Pawła i Sylasa do Berei. Ci, gdy tam przybyli, udali się do synagogi Żydów, którzy byli szlachetniejszego usposobienia niż owi w Tesalonice. Przyjęli ono słowo z całą gotowością i codziennie badali pisma, czy tak się rzeczy mają. Wielu też z nich uwierzyło, również niemało wybitnych Greków, niewiast i mężów. I tutaj się możemy zatrzymać, ponieważ Berejczycy bardzo często w zdrowych społecznościach, w zdrowych kościołach są uważani za wzór postępowania. Co tu jest napisane Dzieje Apostolskie od siedem, dziesięć do dwunastu? Że apostoł Paweł przyszedł do Berei, udał się do synagogi i zaczął tam nauczać. A Berejczycy badali pisma, czy tak się rzeczy mają. Nie wierzyli na słowo, nie wierzyli uniesieniom emocjonalnym, przeżyciom duchowym. Nie wierzyli być może wymowności Pawła, ale patrza, patrzyli i sprawdzali, czy tak się rzeczy mają ze Słowem Bożym. Dopiero kiedy zobaczyli, że Paweł zwiastuje zdrową naukę, że Paweł zwiastuje prawdy Boże, mogli dopiero powiedzieć na to amen. Berejczycy zawsze i wszędzie powinni być wzorem naszego postępowania. Zawsze powinniśmy badać naukę z Biblią w ręku. Nawet to, co teraz mówię, powinieneś z Biblią w ręku śledzić, czy ja ciebie nie zwodzę, czy ja nie chcę, żebyś zaczął przyjmować moją naukę. Idźmy dalej. Idźmy dalej, ponieważ to jeszcze można by powiedzieć, a Paweł, ale zobaczmy, co mówi pierwszy list Jana cztery jeden. Czyli co mówi nam apostoł Jan, umiłowany apostoł Jezusa Chrystusa? A mówi tak. Umiłowani, nie każdemu duchowi wierzcie, lecz badajcie duchy, czy są, czy są z Boga, gdyż wielu fałszywych proroków wyszło na świat. Po tym poznawajcie Ducha Bożego. Wszelki duch, który wyznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, z Boga jest. Wszelki zaś duch, który nie, nie wyznaje, że Jezus Chrystus przyszedł w ciele, nie jest z Boga. Jest to duch antychrysta, o którym słyszeliście, że ma przyjść i teraz już jest na świecie. Moi drodzy, jeszcze raz pierwszy werset z czwartego rozdziału listu Jana pierwszego. Umiłowani, nie każdemu duchowi wierzcie, lecz badajcie duchy.
Apostoł Jan zachęca nas, i ciebie, i mnie, i wszystkich, którzy tego będą słuchać, żebyśmy badali duchy, żebyśmy, tak jak pierw apostoł Paweł, teraz apostoł Jan, badali naukę, badali duchy, czy są z Boga. Czy to, z czym któryś nauczyciel przychodzi do ciebie z jakąkolwiek nauką, czy ona jest z Boga. I jeżeli, jeżeli jest ona niezgodna ze Słowem Bożym, jeżeli ty to zobaczysz, jeżeli Bóg ci pokaże, to jako pierwszy masz wstać i powiedzieć: nie, nie mówię na to amen. To jest zła nauka. To nie jest Boża nauka. Idźmy dalej, bo to jeszcze nie koniec. Drugi, e, przepraszam, list do zboru w Efezie z Księgi Objawienia drugiego rozdziału. Do anioła zboru w Efezie napisz. To mówi ten, który trzyma siedem gwiazd w prawicy swojej, który się przechadza pośród siedmiu złotych świeczników. Znam uczynki twoje i trud, i wytrwałość twoją, i wiem, że nie możesz ścierpieć złych, i że doświadczyłeś tych, którzy podają się za apostołów, a nimi, a nimi nie są, i stwierdziłeś, że są kłamcami. Jeszcze raz. Znam uczynki twoje i trud, i wytrwałość twoją, i wiem, że nie możesz ścierpieć złych, i że doświadczyłeś tych, którzy podają się za apostołów, a nimi nie są, i stwierdziłeś, że są kłamcami. Pan Jezus pochwala zbór w Efezie, który zbadał fałszywych apostołów i stwierdził, że są kłamcami. Dzisiaj, jeżeli ktoś by przyszedł z nauką i podał się, że jest apostołem, byłby przyjęty, nikt by go nie sprawdzał. A jednak w Efezie ci ludzie zostali poddani próbie i zostali, zostali nazwani kłamcami. I Bóg to pochwala. Rozumiesz? Przeczytałem trzy krótkie fragmenty z Dziejów Apostolskich, z pierwszego listu Jana i z Księgi Objawienia. I w pierwszym przypadku jest pokazane, że kiedy sam apostoł Paweł przyszedł, to jego też badali. Czy tak się sprawy mają? Apostoł Jan pisze, badajcie duchy. Nie każdemu duchowi wierzcie. Nie każdemu, wszystkiemu, co wam przychodzi nawet do głowy. Nie wierzcie, że to jest od Ducha Bożego. Często jest tak, że ktoś mówi, Bóg mi to położył na serce, ja to czuję, ja mam przekonanie. Ja, ja, ja. Zawsze te ja jest w centrum. Jeżeli, jeżeli na coś ci na serce zostało położone, nie znaczy, że jest to zgodne z Bożą wolą. Nie znaczy, że to Bóg do ciebie z tym przyszedł. A już, jeżeli zauważysz, jeżeli jest to niezgodne ze Słowem Bożym, to natychmiast trzeba to odrzucić. Nawet jeżeli masz do tego przekonanie. Na podstawie przekonań, na podstawie emocji, na podstawie tego, co czujecie, powstało bardzo wiele herezji, bardzo wiele kościołów, bardzo wiele denominacji, moi drodzy. Więc badajcie duchy, nie każdemu duchowi wierzcie.
I wreszcie w kościele w Efezie zostali poddani próbie fałszywi apostołowie. I Bóg ich chwali. Pan Jezus ich chwali za to, że, że zostali poddani próbie i stwierdzone zostało, że są kłamcami. Zobaczcie, apostoła Pawła Berejczycy sprawdzali. Tutaj w Efezie też niektórzy zostali sprawdzeni i wyszło, że to heretycy. Moi drodzy, powiem wprost, mamy obowiązek nawet, obowiązek mamy zbadania i osądzania nauki. Mamy obowiązek nieprzyjmowania wszystkiego tak po prostu. Tak bez żadnego, bez żadnej refleksji, bez żadnego zastanowienia. I ile razy widziałem, też powiem szczerze, że na YouTubie często widzę ludzi, którzy mają charyzmatyczny charakter, mają naprawdę siłę, nawet kiedy mówią, nawet kiedy wyłączy się ich głos, to widać, że oni są urodzonymi przywódcami, że już drugorzędne jest to, co mówią, ale jak mówią, pociągają za sobą wielkie tłumy. I nierzadko właśnie to oni są zwodzicielami. Nierzadko właśnie oni przemycają fałszywą naukę. W jaki sposób hipnotyzują, czarują słuchaczy i co? I nawet z... nikt nie otwiera Biblii i nie patrzy, czy tak się sprawy mają. Nie sprawdzacie, nie konfrontujecie. I dlatego tak bardzo łatwo, bezrefleksyjnie herezja, fałszywa nauka przenika do Kościoła Jezusa Chrystusa. Naszym obowiązkiem jest sprawdzenie, czy tak się rzeczy mają. Naszym obowiązkiem nie jest przyjmowanie wszystkiego na twarz. Naszym obowiązkiem jest patrzeć, czy tak się rzeczy mają. Nie każdemu duchowi wierzcie, nie każdemu nauczycielowi wierzcie, nie każdemu, kto trzyma Biblię w ręku, wierzcie. Ponieważ Pan Jezus Chrystus powiedział w Ewangelii Mateusza w dwudziestym czwartym rozdziale, kiedy mówił o czasach ostatecznych, mówił, czym one się będą charakteryzować. Chcecie? Zobaczmy to jeszcze. Zobaczmy. Ewangelia Mateusza, dwudziesty czwarty rozdział, od trzeciego wersetu Pan Jezus zaczyna opowiadać o czasach ostatecznych. I swoje słowa zaczyna tak. A Jezus, od, a, y, apostołowie, jeszcze wtedy uczniowie, pytają, powiedz nam, kiedy się to stanie i jaki będzie znak Twego przyjścia i końca świata. I zobaczcie, co Jezus odpowiada. A Jezus odpowiadając, rzekł im, baczcie, żeby was kto nie zwiódł. Albowiem wielu przyjdzie w imieniu moim, mówiąc, jam jest Chrystus. I wielu zwiodą. Od czego zaczyna Pan Jezus Chrystus mowę o czasach ostatecznych? O tym, że przyjdzie wielu fałszywych nauczycieli, wielu fałszywych proroków i wielu fałszywych Jezusów Chrystusów. I co? I mamy być czujni.
Zobaczcie, idźmy dalej. dwudziesty pierwszy werset. Pan Jezus powraca do tego tematu i mówi tak. Wtedy bowiem nastanie wielki ucisk, jakiego nie było od początku świata, aż dotąd i nie będzie. A gdyby nie były skrócone owe dni, nie ocalało, nie ocalałaby żadna istota, lecz ze względu na wybranych będą skrócone owe dni. Gdyby wam wtedy kto powiedział, oto tu jest Chrystus, albo tam, nie wierzcie. I uwaga, teraz posłuchajcie bardzo uważnie. Powstaną bowiem fałszywi Mesjasze i fałszywi prorocy i czynić będą wielkie znaki i cuda, aby o ile można zwieść i wybranych. Moi drodzy, czasy ostateczne będą charakteryzować się wylewem herezji, wylewem fałszywej nauki, wylewem fałszywych proroków, fałszywych Mesjaszy i fałszywych Chrystusów. I my mamy być czujni. Mamy być czujni, mamy nie wierzyć. Mamy nie przyjmować wszystkiego tak na twarz. Mamy być bardzo czujni, żeby nie dać się zwieść. I teraz zobaczcie, jeszcze raz zobaczcie tutaj dwudziesty czwarty werset Ewangelia Mateusza dwadzieścia cztery, dwadzieścia cztery. Posłuchajcie. Powstaną bowiem fałszywy, fałszywi Mesjasze i fałszywi prorocy i czynić będą wielkie znaki i cuda, aby o ile można zwieść wybranych. Wielkie znaki, wielkie cuda. Przeczytajcie sobie sami trzynasty rozdział Księgi Objawienia. Jakie tam cuda będą się dziać. Ogień będzie z nieba spadał. Takie cuda będą robić fałszywi prorocy, żeby o ile można zwieść ludzi. Kiedy widzisz cuda, kiedy widzisz wielkie dzieła, kiedy widzisz coś nadnaturalnego, niekoniecznie Bóg przyłożył do tego rękę. Niekoniecznie nasz Jezus Chrystus jest w tym. Musimy być czujni. Musimy uważać, ponieważ czasy ostateczne, które teraz zbliżają się do nas wielkimi krokami, będą charakteryzować się tym, że szatan będzie starał się o ile można zwieść wybranych. Dopiero Pan Jezus Chrystus mówi w tle o wojnach, o głodzie, o zarazie, o morze, o tym wszystkim, co się będzie dziać wokół nas. I kończy swoją mowę mówiąc, bądźcie czujni, czuwajcie. Więc moi drodzy, skoro sam Chrystus ostrzega nas przed fałszywymi prorokami, przed fałszywymi Mesjaszami, przed fałszywymi nauczycielami, przed fałszywymi Chrystusami, to daje nam jasno do zrozumienia, że musimy być czujni i możemy z naszych poprzedników brać przykład. Apostoła Pawła, jeszcze, jeszcze raz wrócę do tych przykładów. Apostoła Pawła sprawdzali z Biblią w ręku, z pergaminami, no bo wtedy jeszcze był Stary Testament. Tak tylko nadmienię, żeby ktoś mnie za słowa nie łapał. Apostoła, apostoła Pawła sprawdzali.
Jan powiedział, nie każdemu duchowi wierzcie. Nie każdy duch pochodzi z Boga. Mamy nie wierzyć, mamy być czujni. Więc naszym obowiązkiem jest trwać w prawdzie, naszym obowiązkiem jest bronić prawdy, naszym obowiązkiem jest reagować na herezję, która teraz się wylewa. Dzisiaj, moi drodzy, jest szaleństwo. Obserwuję, mamy dzisiaj dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok i ja sam obserwuję od jakiegoś roku, półtorej roku jedną ważną rzecz. Wielu ludzi włącza tak jak, no można powiedzieć, tak jak ja, włącza, uruchamia konta na Facebooku, na YouTubie i robią nauczania. Ale wielu z nich, tych ludzi, głosi herezję. Wielu z tych ludzi przyciąga ludzi do, ludzi do siebie gładką mową, cudami, cudeńkami. Ale kiedy pytasz tych ludzi, czy w twoim zborze wiedzą, że nagrywasz, wiedzą, że nauczasz innych i czy wiedzą, że zajmujesz się tym, czym się zajmujesz, to często jest tak, że, że nikt nie wie, że oni to, to robią. Nawet często ci sami ludzie nie są członkami danego kościoła. Porzucili kościół, porzucili z różnych powodów. Pozwolę sobie nie podawać imion, ale jakiś czas temu było pewne małżeństwo, które nauczało wspaniale w internecie. Zdobywali rzesze tłumów, rzesze wierzących. Widziałem, jak często udostępniają ich nagrania. A jednak, a jednak dzisiaj przeciwko nim toczy się sprawa, ponieważ tych takich nowo nawróconych przyciągali na swoją stronę i ci ludzie zakupywali jakąś ziemię za nich, yy, sprawy finansowe, naciągali ich na kasę. Kiedy głębiej weszłem, yy, żeby poznać tych ludzi, zacząłem czytać, to zobaczyłem, że na stronie ich kościoła, starsi kościoła, napisali oficjalnie, że ci ludzie nie są członkami ich kościoła, ponieważ są buntni, nie poddają się, są niepokorni i oni nie chcą mieć z nimi nic wspólnego. Więc zobacz, nie wiesz, kto tak naprawdę jest wokół ciebie. Dlatego ostrzegam też przed wszelkimi maściami nauczycielami, żebyście ich sprawdzali z Biblią w ręku, żebyście nie wierzyli na słowo, żebyście patrzyli, gdzie jest prawda, ponieważ Pan Jezus Chrystus mówi nam, żebyśmy wytrwali w prawdzie, żebyśmy nie wierzyli wszystkim na słowo. Nawet jeżeli ktoś się podaje za kaznodzieję, nawet jeżeli ktoś się podaje za apostoła, to mamy tak jak w Efezie, sprawdzać, czy tak się rzeczy mają. Jeszcze raz, bracie i siostro w Jezusie Chrystusie, jeżeli zależy ci, aby twój Kościół był zdrowy dla twojej społeczności, trwaj w prawdzie i badaj duchy. Amen! Chwała Jezusowi!